Dzień dobry Państwu. Otwieram posiedzenie siedemdziesiątej siódmej sesji Rady Gminy Moszczenica. Na dzisiejszym posiedzeniu jest to sesja nadzwyczajna. Witam bardzo serdecznie wójta gminy Moszczenica Marcelego Piekarka.
Dzień dobry Państwu.
Witam panią skarbnik Annę Kaźmierczak i witam obsługę Rady Gminy, a przede wszystkim państwa radnych.
Dzień dobry.
Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum, wobec czego Rada władna jest w dniu dzisiejszym do podejmowania uchwał. Porządek obrad został Państwu przedstawiony. Czy, czy są jakieś uwagi do porządku?
Są.
Bardzo proszę, panie wójcie.
Jeśli, mo jeśli można, jeśli można, Pani Przewodnicząca, yy, mam serdeczną prośbę do Wysokiej Rady o umieszczenie yy, w punkcie trzecim podpunktu cztery powołanie skarbnika gminy.
<laughs> Jako wnioskodawca oczywiście, bardzo proszę.
Bardzo proszę o y, przychylenie się do mojej prośby.
Mhm.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania odnośnie rozszerzenia? Nie widzę. Wobec tego przystąpimy do głosowania nad rozszerzeniem porządku. Bardzo proszę, pan Banaszczyk. <laughs> Ale jako pierwszy punkt, jeżeli chodzi o uchwały, mamy odwołanie skarbu.
Y, no myślę, myślę, że jeśli można, Pani Przewodnicząca, no myślę, że pan radny doskonale zapoznał się z proponowanym porządkiem obrad.
Bardzo proszę. Porządkiem.
Tak jak Pani Przewodnicząca stwierdziła, wnioskodawcą sesji nadzwyczajnej jest wójt gminy, dlatego zaproponowałem w punkcie trzecim, podpunkt pierwszy, odwołanie skarbnika gminy ze względu na odejście na emeryturę.
Dziękuję. Mam nadzieję, że jak dojdziemy do punktu odpowiedniego, to wszystko sobie wyjaśnimy. Dziękuję, a w tej chwili przystąpimy do głosowania nad rozszerzeniem porządku obrad. Bardzo proszę o potwierdzenie obecności. I głosujemy wniosek formalny wójta gminy Moszczenica Marcelego Piekarka o rozszerzenie porządku obrad i dodanie w punkcie trzy, w podpunkcie cztery projektu uchwały w sprawie powołania skarbnika gminy. Kto jest za przyjęciem? Bardzo proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny również i kto się wstrzymał również. W wyniku głosowania przy trzynastu radnych obecnych na dzisiejszej sesji, trzynastu głosach za, bez przeciwnych i wstrzymujących się, wniosek zostaje przyjęty. W takim układzie przechodzimy do rozpatrzenia i podjęcia Uchwał w sprawie i jako pierwszy odwołania skarbnika gminy Moszczenica. Wpłynął do Rady Gminy wniosek pana wójta o odwołanie skarbnika gminy. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pozycja czterdzieści, w związku ze złożeniem przez panią Annę Kaźmierczak wniosku o rozwiązanie stosunku pracy poprzez odwołanie ze stanowiska skarbnika gminy Moszczenica z uwagi na przejście na emeryturę, składam wniosek o podjęcie uchwały, której projekt stanowi załącznik do wniosku. Podpis Marceli Piekarek, wójt gminy Moszczenica. Bardzo proszę pana wójta o zabranie głosu.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, piętnastego lutego wpłynęła taka prośba ze strony pani Anny Kaźmierczak, skarbnika gminy, do mnie o rozwiązanie umowy o pracę z dniem dwudziestym siódmym lutego. Powtarzam, z dniem dwudziestym siódmym lutego. Hmm, powiem, że z drżącą ręką podpisałem tą zgodę na prośbę pani skarbnik, ponieważ wiecie państwo, przez tyle lat pani Ania prowadziła nam naprawdę w sposób wzorowy referat finansowy, ale no nie można nikomu blokować planów życiowych. Dlatego zwróciłem się na dzisiejszej, na proponowanej nadzwyczajnej sesji, aby Rada Gminy przychyliła się również do tego, ponieważ samo rozwiązanie umowy przez wójta gminy nie jest równoznaczne, jeśli to dotyczy skarbnika gminy. Skarbnika gminy na wniosek wójta gminy powołuje bądź odwołuje Rada Gminy. Dlatego serdecznie proszę o przychylenie się do mojej prośby i podjęcie stosownej uchwały w sprawie odwołania pani Anny Kaźmierczak z funkcji skarbnika gminy z dniem dwudziestym siódmym lutego. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo. My jedynie to cóż, możemy pani skarbnik bardzo podziękować za te lata i jeszcze pro, no już w tej chwili chyba nie pro, ja już też rozmawiałam z panią skarbnik, też prosiłam o to, aby pani została. W każdym razie możemy tylko podziękować, że to nie stało się kilka lat, kiedy już wstecz, kiedy pani mogła być, a teraz no każdy ma swoje koleje losu i każdy wybiera swoją drogę. Więc na dzień dzisiejszy możemy podziękować. I czy chciałaby pani zabrać głos?
To znaczy, no proszę Państwa, mnie zmusiła taka sytuacja, że słyszymy, co się dzieje w ogóle z emeryturami. Yy, Wiemy o waloryzacji, więc no, postanowiłam, no i nie wiemy, co dalej będzie, tak? Będą wybory, no co, co się znajdziemy, więc chciałabym mieć to prawo do emerytury yy, ze względu na to, co postanowią inni, tak? No do tej pory tyle lat, no wytrzymałam jakoś, nie brałam tego pod uwagę. Czuję się bardzo <laughs> młodo, nie, nie biorę pod uwagę tego, że jestem już w gronie, że jestem już w gronie emerytur, seniorów, o tak może nazwijmy.
Młoda.
No i co, no tak jak tu pan wójt powiedział, no to jest moja taka życiowa już decyzja, no z którą też trudno mi się zmierzyć, no ale no tak, no proszę o, tak, o, proszę o głosowanie, tak.
Powitamy w gronie emerytów. Tylko jeszcze zależy od Państwa. Dziękuję bardzo, Pani Skarbnik. Czy są jakieś pytania od Państwa radnych?
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, Pan radny Jarzębowski Wojciech.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, ja nie myślałem, że doczekam takiego dnia, że będę głosował nad odwołaniem naszej nieocenionej pani skarbnik. No, no cóż, no ale, ale jeśli taka decyzja i, i wiek i tak dalej, no my to serdecznie rozumiemy, ale prosimy Pani Aniu do końca tej kadencji, żeby Pani jeszcze z nami pozostała i pracowała, no przynajmniej, może dłużej. Pan wójt tak trochę ze zdziwieniem. Panie wójcie, coś niestosownego powiedziałem? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos? Dziękuję. Wobec tego przystąpimy do głosowania nad uchwałą w sprawie odwołania skarbnika gminy. Tak, z bólem serca. Bardzo proszę o potwierdzenie obecności. I przystępujemy do głosowania nad uchwałą w sprawie odwołania skarbnika gminy Moszczenica. Kto jest za odwołaniem? Bardzo proszę wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny również? I kto się wstrzymał również? W wyniku głosowania przy trzynastu radnych obecnych na dzisiejszej sesji, trzynastu głosach za, bez przeciwnych i wstrzymujących się, uchwała zostaje podjęta. Dziękuję Państwu bardzo i dziękuję Pani Skarbnik bardzo.
Dziękuję.
Pani Aniu, jeśli można Panią prosić.
Ale
Takie skromne.
Łączymy? O, choroba.
Dobrze, dobrze. Odstaw tylko ten.
Ja cię kręcę.
Nic się nie stało.
Łączymy?
Tak, już jest.
Tak. W obecności kamer. Pani Aniu, w imieniu samorządu naszej pięknej, gościnnej, innowacyjnej gminy składam Pani najserdeczniejsze, z głębi serca płynące podziękowanie za Pani długoletnią, wzorową, nienaganną pracę na tym jakże trudnym stanowisku skarbnika gminy i w tym bardzo trudnym dziale, jakim jest referat finansowy, czego dowodem są pozytywne opinie Regionalnej Izby Obrachunkowej co do proponowanych przez Panią budżetów bądź sprawozdań. Powiem więcej, Pani fachowość, Pani wykształcenie, a przede wszystkim Pani bardzo wysoka kultura osobista sprawia, że współpraca z Panią stanowi nie tylko bardzo dużą przyjemność, ale przede wszystkim ogromną, ogromną satysfakcję. Pani Aniu, powiem dziękuję, dziękuję i jeszcze raz dziękuję. To jest piękne polskie słowo, więcej mówić nie umiem. Wszystkiego dobrego.
Ja mogę tylko dołączyć się do tych życzeń, bo pan wójt to już tak wszystko, tak, no właśnie, wszystko.
Wiem, że pana wójta nie tak, nie idzie już, bo wszystko poszło.
Wszystkiego dobrego na nowej drodze życia.
Idę te, tak. Tak, ale ja jestem bardzo wzruszona, bo te słowa to naprawdę dla mnie największa nagroda, jaką dostałam w życiu. Także krótko, bo nie mogę mówić. Również Wam życzę wszystkiego dobrego.
Dziękujemy. Dziękujemy. I zapraszam. Dobra, niech to leży.
Ja ci porobiłem bałagany.
Dobrze. Nic nie szkodzi. Bardzo proszę jeszcze, panie, panie radny Sitek. Ja się...
Pani skarbnik, była pani w mojej tutaj ocenie jedną z nielicznych osób, która powodowała swoimi wypowiedziami, swoim zachowaniem taką, taką jakby nadzieję w każdym temacie.
Nic się nie stało.
Tam nie było żadnego straszenia, nie było żadnego takich, takich, takich jakichś złych wiadomości. Zawsze pani występowała z pozycji jakichś dobrych wiadomości, załatwimy, nie ma sprawy i tak dalej, i tak dalej. To było bardzo ważne tutaj, przynajmniej w mojej pracy na tym, na tym odcinku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jeszcze są jakieś pytania bądź słowa, które chciałby ktoś przekazać? Dziękuję. Wobec tego przechodzimy do punktu następnego, którym jest uchwała w sprawie zmiany budżetu gminy Moszczenica na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Temat omawialiśmy przed rozpoczęciem na tak zwanej naszej wspólnej komisji. Czy są jakieś pytania bądź uwagi? Nie widzę. Wobec tego przystąpimy do głosowania. Bardzo proszę o potwierdzenie obecności.
Zaznaczmy, że pani skarbnik bardzo wnikliwie i dokładnie opisała te zmiany w budżecie, jak i do drugiego punktu zmiany w wieloletniej prognozie finansów.
Wieloletnią, tak. Tak, mieliśmy to dokładnie omówione, z, oczywiście odpowiedzi na pytania, wszystko. Bardzo proszę o potwierdzenie obecności.
Uhuhu. Pan radny taki jest obeznany.
Dziękuję. Dziękuję i głosujemy nad uchwałą w sprawie zmiany budżetu gminy Moszczenica na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kto jest za przyjęciem uchwały? Bardzo proszę o wciśnięcie przycisku podniesienie ręki. Kto jest przeciwny również. Kto się wstrzymał również. Dziękuję bardzo. W wyniku głosowania przy trzynastu radnych obecnych na sesji biorących udział w głosowaniu, trzynastu głosach za, bez przeciwnych i wstrzymujących się, uchwała zostaje podjęta. Następnym punktem zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty dwa, yy, przepraszam, dwa tysiące dwudziesty trzy do dwa tysiące trzydziestego dwa. Również temat omawiany przez pana wójta, panią skarbnik yy, przed chwilą. Czy są jakieś pytania jeszcze bądź uwagi? Nie widzę. Wobec tego przystępujemy do głosowania. Bardzo proszę o potwierdzenie obecności. Głosujemy nad uchwałą w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty trzy do dwa tysiące trzydziestego dwa. Kto jest za przyjęciem uchwały? Bardzo proszę o wciśnięcie przycisku podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Również. I kto się wstrzymał? Również. Dziękuję. W wyniku głosowania przy trzynastu radnych obecnych na sesji biorących udział w głosowaniu, trzynastu głosach za, bez przeciwnych i wstrzymujących się, uchwała zostaje podjęta.
I jako ostatni punkt po rozszerzeniu przez pana wójta uchwała w sprawie powołania skarbnika gminy. Wpłynął wniosek pana wójta Marcelego Piekarka o powołanie skarbnika gminy, dlatego oddaję głos panu wójtowi.
Tak, Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, tak jak na poprzednim punkcie omawiając odwołanie skarbnika gminy, poinformowałem Wysoką Radę, że w dniu piętnastego lutego wpłynął wniosek o odwołanie skarbnika gminy pani Anny Kaźmierczak w związku z odejściem na emeryturę. Przed chwilą Wysoka Rada, Wysoka Rada zaakceptowała tą moją prośbę i pani skarbnik Anna Kaźmierczak z dniem dwudziestego siódmego lutego została odwołana z funkcji skarbnika gminy. Jak Państwo wiecie, gmina nie powinna funkcjonować bez skarbnika. Miałem te kilka dni od piętnastego do, do dwudziestego trzeciego na konsultacje z niektórymi osobami, którym mógłbym powierzyć funkcję skarbnika i złożyć wniosek do Wysokiej Rady o jego powołanie. Wiecie Państwo, na dzień dzisiejszy nie jest to taka prosta sprawa z, z różnych przyczyn. Albo ktoś nie ma kwalifikacji, albo nie odpowiada, albo, albo ten okres czasu do końca kadencji jest zbyt krótki, żeby ktokolwiek zdecydował się na przyjęcie tak trudnej i tak odpowiedzialnej, tak odpowiedzialnego stanowiska, jakim jest stanowisko skarbnika gminy. Dlatego zwróciłem się do osoby kompetentnej, czy nie zechciałaby do końca kadencji piastować dalej funkcję skarbnika gminy już na innych zasadach, jako nie osoba, która, która rozpoczyna swoją karierę w urzędzie gminy, ale osoby, która jest już na emeryturze. I powiem, że wstępnie, no bo za chwilę, no nie wiem, jaka będzie decyzja, wstępnie otrzymałem e, odpowiedź na tak. Taką osobą jest Myślę, że pani Ania się nie, nie obrazi, że powiem em, pani emeryt Anna Kaźmierczak.
Jeszcze nie.
Nie dociera to do mnie, także...
Nie, od dwudziestego siódmego. Ma pani przewodnicząca rację. Dlatego uważam, że by była to najwłaściwsza, najwłaściwsza osoba, aby ten dość krótki okres czasu, wszyscy wiemy, że wybory są zaplanowane na początek dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli jest to około jednego roku. Powiem tak, przytoczę taką wypowiedź kardynała Stefana Wyszyńskiego, kiedy udawał się na konklawę kardynał Karol Wojtyła, to ksiądz Wyszyński zwrócił się do niego w taki sposób: jeżeli ciebie poproszą, nie odmawiaj. Dlatego pani Aniu, jeżeli ja panią proszę, to proszę panią, nie odmawiaj. Tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. Ja myślę, że mając przed sobą oświadczenie, które wpłynęło pod, od pani Ani Kaźmierczak, jest tym właśnie tak. Może pozwolicie Państwo, że odczytam. Anna Kaźmierczak, pan Marceli Piekarek, wójt gminy Moszczenica. Oświadczenie. Wyrażam zgodę na powołanie mnie na stanowisko skarbnika gminy Moszczenica z dniem pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Potwierdzam moją gotowość do pełnienia tej funkcji oraz oświadczam, że cieszę się dobrym stanem zdrowia. Podpisane Anna Kaźmierczak, więc myślę, że to za siebie wszystko już mówi. Czy ktoś chciałby zabrać głos? Pan radny Kowara Tadeusz.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Panie Wójcie, Pani Aniu. No pan wójt użył argumentu nie do odrzucenia, także pani nie mogła tego odrzucić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania bądź uwagi? Nie widzę. Wobec tego przystąpimy do głosowania. Bardzo proszę o potwierdzenie obecności. Jeszcze? Już wszyscy, wszyscy.
Dla Pani Przewodnicząca, można dla przypomnienia, to powołanie jest z dniem pierwszego marca.
<laughs> Bardzo proszę. Tak? Tak, tak, tak.
pierwszego marca. Pani Ania byłaby jednodniowym emerytem, który nie podjął pracy.
Emerytem.
Może ja odczytam jeszcze treść uchwały.
To jest bardzo ważne.
Uchwała w sprawie powołania skarbnika gminy. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt trzy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pozycja czterdzieści, Rada Gminy Moszczenica uchwala co następuje. Paragraf jeden. Na wniosek wójta gminy Moszczenica powołuje się z dniem pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku panią Annę Kaźmierczak na stanowisko skarbnika gminy Moszczenica. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Moszczenica i paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Także bardzo proszę, przystępujemy do głosowania nad uchwałą w sprawie powołania skarbnika gminy. To jest za przyjęciem uchwały. Bardzo proszę wciśnięcie przycisku podniesienie ręki. Kto jest przeciwny również i kto się wstrzymał również. Pan Kozakowski? Czyli nie bierze udziału w głosowaniu. Tak, pan się waha. To jest, tak?
Nowe, nowe tablety są w trakcie zakupu.
Bardzo proszę. Tak, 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 tak. Dobrze. Wszyscy, którzy chcieli wziąć udział, wzięli udział w głosowaniu? Wszyscy wzięli w głos. Tak, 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 rozumiem. Proszę o wyniki. Oczywiście. W wyniku głosowania przy dwunastu radnych y, obecnych w tej chwili na sesji, dwunastu biorących udział w głosowaniu, dwunastu głosach za, bez przeciwnych i wstrzymujących się, uchwała zostaje podjęta. Dziękuję Państwu bardzo. Witamy Pani Aniu na... <laughs>
Szczerze mówiąc, myślałam, że trochę odpocznę.
Witamy na pokładzie.
<laughs> Niemniej jednak no, będę starała się tak jak zawsze wnikliwie robić wam te zmiany, żebyście wiedzieli, jak się poruszamy po budżecie. Będę się w ogóle starała, no, tak jak do tej pory, ciągnąć to, tak jak pan wójt tu powiedział, do końca kadencji. No i myślę, że
Ale to bezpieczeństwo już jest, że emerytura i to
tak, ale tu troszeczkę już jest... Chociaż wiem, że mogę spać, że mi nikt nie powie, że do sześćdziesięciu siedmiu muszę pracować.
pracowna.
<laughs>
<laughs> Dziękujemy, bardzo proszę.
Pani Aniu, dwa, dwa dni będziesz miała na odpoczynek.
Tak.
Dziękuję. Czy ktoś chciałby jeszcze zabrać głos? Dziękuję bardzo. Zamykam posiedzenie siedemdziesiątej